Podaj, bo ci zabiorą jeszcze sędzia.
No, jest to dla nas radosny moment, bo wygraliśmy z nie byle kim, tylko no, z Wisłą Płock. Uważam, że głównym kandydatem do awansu do pierwszej ligi. Zespołem bardzo dobrym, co pokazał szczególnie w pierwszej połowie, gdzie tak naprawdę zbytnio dużo atutów nie mieliśmy. I myślę, że no, za bardzo graliśmy bojaźliwie. W drugiej, po, w drugiej połowie zespół się zmobilizował, zmotywowaliśmy się wspólnie w szatni, że jesteśmy w stanie coś osiągnąć i to było widać właśnie w tej drugiej połowie, że graliśmy dość dobrze piłką, graliśmy skrzydłami, a przede wszystkim skutecznie. No myślę, tak jak tutaj trener powiedział, że zwycięstwo nasze było dzisiaj zasłużone, bo byliśmy chyba zespołem lepszym, szczególnie właśnie w drugiej połowie. I tym bardziej się cieszę, że właśnie ten zespół Stali, który tak naprawdę dopiero się tworzy, był w stanie nawiązać walkę z głównym kandydatem do pierwszej ligi i mam taką nadzieję, że ten zespół będzie się dalej rozwijał. No i w niedługiej przyszłości być może my też takim kandydatem do awansu będziemy, czego bym sobie życzył. Ja dziękuję przede wszystkim chłopakom za walkę, bo naprawdę warunki, jakie były pogodowe, no, były bardzo ciężkie, to było widać. Dziękuję, że się przełamali. Dziękuję, że zostawili zdrowie i właśnie dla takich chwil warto przełamywać swoje bariery, warto się angażować, warto się motywować, bo wtedy się wygrywa.